Witam, z tej strony Shaggy. Oczywiście to kanał Ciemna Strona Giercowania, wciąż niezmiennie. World of Warcraft Vanilla, czyli podstawowa wersja 1.12 Warcrafta. Serwer Nostalrius bez zmian. Tutaj bawię się i będę bawił jeszcze długo. Mój Hunter Tauren, od zera do bohatera. Pochwalę się, poziom 40 wbity. Pierwszy mount na stanie. Oczywiście w przypadku zwykłego, teraz obecnego Warcrafta taki mount to nie jest żadne osiągnięcie, ale tutaj niestety troszeczkę pieniążków trzeba nazbierać. To nie jest takie proste i to jest jedno z tych osiągnięć, które w drodze całej zabawy jest zauważalne i chce się to zrobić. Kolejny to jest oczywiście ten szybszy, który tam już kosmicznie kosztuje. Oczywiście biorąc pod uwagę walutę tutaj na serwerze z podstawową wersją gry. Nowa kraina, kochani. Stranglethorn Vale. Chyba dobrze to odczytałem. Mogłem się mylić. Niestety człowiek całe życie się rosyjskiego uczył, angielski zna w stopniu podstawowym. Gorzej z wymową już. STV, tak zwane. Kraina, która niestety u niektórych powoduje niewielkie nerwy. A to z tego względu, kochani, że tutaj rozpoczyna się prawdziwa jatka. O ile ktoś pamięta dobrze w podstawce levelowanie, to tutaj krzyżują się bardzo, bardzo wiele zadań. Praktycznie są te same hordy i przymierza. I tutaj pierwsze jatki, takie poważniejsze, się odbywają. Także jeżeli ktoś gra na serwerze PvP, a Nostalrius w tej wersji jest w wersji PvP, to tutaj zgon jest stale obecny w życiu naszej postaci. Także mnóstwo aliantów, mnóstwo potyczek, mnóstwo graczy i deszczowa pogoda, jak widzicie. Za oknem zimno. Kończą się ciepłe dni niestety już chyba na dobre. Bardzo dobry i sprzyjający okres dla graczy, którzy lubią sobie w ciepełku posiedzieć i pograć. A ja mam takie niewdzięczne zadanie, zabijać tutaj te dinozaury. I jakieś piórka z nich tutaj wydobywać.
Już miałem wcześniej to zadanie z tymi dinozaurami, tylko że wiązało się ono troszeczkę z innym przedsięwzięciem, a mianowicie to był Raptor Mastery Quest i to było związane z tym, że musiałem, no tak, piórka. Musiałem na sztukę zabijać tutaj dość sporo tych dinozaurów. Pierw jednych, później drugich. Ale ja te bardzo zadania lubię. Tutaj właśnie w tym STV jest dużo takich zadań. Tutaj w tym rejonie, jak dobrze pamiętacie, jest taki obozowisko takich łowców, hunterów jakby i tam jest dużo takich zadań typu zabij pierw jeden rodzaj tygrysów, później poprawię trochę kamerę, zabij drugi rodzaj tygrysów. Jak zwykle zaczynam nagrywać, to telefon dzwoni, chwileczkę.
Tak, halo?
Już jestem, kochani, przepraszam, przepraszam, ale to był taki dość ważny telefon, musiałem odebrać. Także tak jak tutaj jest, zacząłem mówić, tutaj jest dość sporo takich questów właśnie, że musimy po kolei zabijać jakiś typ zwierzątek. To jest taki stary, stary, znany rodzaj zadań, takiego chaina jakby, tak? Czyli ciągłości questa z Warcrafta, który mi się bardzo podoba. Stary, ale jary, czyli wchodzimy, zabijamy pierw jedne dinozaury, jedne tygryski, najsłabsze, na przykład młode, później troszeczkę większe, później jeszcze większe, a później na przykład jakieś już elity mamy, tak? No i na końcu ewentualnie jest jakiś boss. I tutaj podobnie było z tymi dinozaurami, ja tutaj je biłem, biłem i na końcu miałem tutaj z grupą, robiłem takiego większego dinozaura, który tam był do zabicia. I to jest fajne. Tak samo jest tutaj z panterami, z tygrysami. Kto levelował w STV, ten wie, że tutaj Zadań ze zwierzyną jest mnóstwo, a dla mnie, jako dla łowcy, który posiada skinning i leatherworking, czyli skórowanie zwierząt i wyrabianie z tych skór przedmiotów, ta kraina jest jak najbardziej idealna, bo tych skór tu mogę przy okazji levelowania, robienia zadań zdobyć dużo i tę swoją profesję szycia ze skór, wytwórstwa podnieść do dość wysokiego poziomu. <clears throat> Także ja tą krainę bardzo, bardzo lubiłem, ze względu też na klimat i bardzo lubię, bo taka dżungla, tak? Jest też świetny Bothy Bay, czyli taki piracki jakby port, taka przystań, kurczę, różnych rzezimieszków tam jest mnóstwo. Tam też dużo potyczek z hordą się zdarza, a to kończy się przeważnie oklepem ze strony strażników, ale to swój klimat ma, tak? Na razie w miarę jest spokojnie, ale nie zdziwcie się, jak zaraz gdzieś polegnę, jak grupa aliantów się pojawi i po prostu moje cielsko przeciągną tutaj po ziemi. Deszczowo, deszczowo, ale fajnie, lubię takie klimaty. Na szczęście sporo jest tych tutaj dinozaurów, także nie będzie problemu ze zrobieniem zadania. Z ciekawostek dodam, jeżeli na przykład nie lubicie PvP i lubicie sobie spokojnie rozwijać swoją postać i tylko interakcja ze środowiskiem, z zadania właśnie z NPC-ami, ze stworkami was interesuje, PvP jest na drugiej was miejscu, a nie lubicie ginąć dość często, no co tutaj często się zdarza, to 17 października twórcy tego serwera, Nostalrius, otwierają drugi serwer, także o nazwie Nostalrius, z tym, że to będzie serwer PvE. Będziecie mogli wystartować od zera, ze wszystkimi równo, będą pewnie tłumy graczy. I będzie to serwer PvE, czyli żeby zagrać PvP, będziecie musieli z kimś w terenie wykonać walkę, jakąkolwiek będziecie musieli na to dać po prostu zezwolenie, tak? Lub ewentualny duel. Także dla graczy, którzy PvP chcą grać tylko na battlegroundach, w terenie nie chcą się bić, chcą bezpiecznie robić zadania, to będzie serwer jak znalazł. Ja tam zaskoczę, może coś nagram dla pokazania zainteresowania, tak? Ludzi. Zobaczymy, ile będzie graczy na starcie. Na tym nie byłem na starcie, a szkoda, ale oglądałem filmy, były po prostu tłumy, tysiące ludzi, no nie ma się co oszukiwać, tutaj średnio wieczorami gra około 8000 ludzi. Na tym serwerze PvE twórcy chwalą się, że zresztą ten tak samo, że serwer uciągnie 10 tysięcy ludzi na swobodnie.
<clears throat> Ciekawe, jak będzie ze stabilnością, być może na początku będzie źle, ale dla graczy, którzy jeszcze nie zdecydowali się lub tutaj nie są zadowoleni ze stabilności tego serwera, bo czasami się zdarza, i chcą pograć sobie w podstawową wersję Warcrafta, tamten serwer będzie jak znalazł. Na pewno powstanie jakaś polska gildia. Ja stąd na pewno się nie wynoszę, ponieważ lubię bardzo ten dreszczyk emocji, tak? Że na plecach jakiś może czaić się roach i przetrzepać mi skórę. Do reszty, gdy dobiję 60, chcę też troszeczkę pograć PvP, bo w podstawowej wersji gry troszeczkę grałem, z tym, że tutaj nie ma aren, a są battlegroundy i na tych battlegroundach miałem taką dość dobrą drużynę i tam do 11 rangi mi się udało dojść, to jest dość wysoko, bo to naprawdę wymagało bardzo dużo czasu. Później wymiękłem z tego względu, że mi zależało tylko na moncie z PvP i dalej nie dałem rady, tak? Ale tu może jakoś się uda też do takiej rangi dojść, zobaczymy, na pewno będzie... Na pewno sprawi mi to większą trudność, bo teraz gram mniej. Mniej czasu poświęcam na granie. I zobaczymy. No zabawa jest przednia, tak? Od zera do bohatera, 40 poziom, jeszcze 20 poziomów zostało. No później do uzbrojenia postaci, długa droga. Twórcy cały czas pracują nad serwerem. Będą otwierać kolejne lokacje, czyli kolejne instancje. W tej chwili już chyba jest BWL i ludzie rajdują BWL. Molten Core już tam większość gildii tutaj takich większych przeleciało. Przede mną to wszystko jeszcze jest, mam nadzieję, że to łyknę i że wam jakoś to pokażę. Tęsknię za tymi starymi instancjami. Miały swój klimat, były ciężkie, trudne i czasami aż dosłownie irytujące, tak? Ale miało to swój klimat, ma to swój klimat, bez przerwy będę powtarzał. Chcę tutaj pograć, chcę wrócić nostalgicznie po prostu do tych chwil grania, gdzie po prostu chyba bawiłem się wtedy najlepiej. Teraz też jest fajnie, ale zakosił mi stworka. To nic, dobra. Dinozaura. Ale teraz jakoś tak po prostu ten Warcraft jest może łatwiejszy, może jest bardziej dla mnie, bo jest jednak mniej trzeba czasu poświęcić, ale jakoś kurczę szybciej mnie ten oficjalny Warcraft nudzi niż ten, tak? Tutaj jakieś te, przypominam sobie stare klimaty, stare wyzwania, stary surowy świat, stare surowe zasady i jest fajnie, jest fajnie. Wiem, że na każdym filmie to powtarzam, no ale po prostu gdyby mi się nie podobało, to bym nie grał, tak? Zobaczymy, ile osób w gildii. No mało, bo to szkoła. Pewnie rano większość to są albo młodzież, albo studenci.
No i przede wszystkim, kochani, tu nie ma sklepików. Ostatnio oglądałem materiał Nexosa. Pozdrawiam serdecznie, jeśli ogląda. Chociaż wątpię, bo teraz jest chyba w tej chwili w Pradze na jakichś targach od Blizzarda. On tam opowiadał właśnie o tym sklepiku, czy to niszczy grę, czy nie. Ja uważam, że tych montów w grze, czyli wierzchowców, jest już stanowczo za dużo. To jest jakiś, nie wiem, Simsy. Tysiące ubranek, tak? To dla gadżeciarzy jakichś takich. Mnie to przestało rajcować w pewnym momencie. Są niektóre fajne oczywiście monty, ale mi się podobała ta surowość tej podstawowej wersji. I później dodatków też było już troszeczkę mniej tych montów. Było parę więcej, ale dalej nie było to aż tak dużo. Wiadomo było, jaka rasa jakiego ma monta. A żeby zdobyć monta innej rasy, wierzchowca, trzeba było się naprawdę postarać zdobyć reputację u danej frakcji, czyli tam naprawdę wykazać się znoszeniem wielkiej ilości tych różnych materiałów, a dokładnie różnego rodzaju szmatek silków. O, tu jest boss, którego się zabija elitę, tego nie będę zaczepiał. Wtedy się miało takiego monta i to było naprawdę nie lada osiągnięcie i sprawiało satysfakcję, gdy się udało to zrobić. Ja pamiętam, że wtedy grałem na Aliantach w podstawowej wersji gry na Burning Legion i miałem bodajże oprócz wierzchowca krasnoludów, grałem dwarfem, miałem wierzchowca chyba gnomów, o ile dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Dodatkowo unikalne wierzchowce, czyli alianci mogli zdobyć dinozaura, raptora. On padał bodajże, gdzieś tam padał. Tygrys w każdym razie w Z, tutaj jest instancja, która się nazywa Zul'Gurub. Tutaj ten tygrys chyba też pada, a może i też dinozaur. Chyba tygrys. Na pewno tygrys jest, tak? Tego tygrysa to każdy o nim marzył, każdy o nim śnił. To już było takie, wiecie, coś unikalnego, tak wygrać w totka.
Jak ktoś miał, to wszyscy, kurczę, w mieście mu zazdrościli. No to miało swój klimacik. Była taka szansa, tak, że możemy coś takiego zdobyć. Skórek jest mnóstwo, więc korzystam. I to miało swój urok. Teraz w sklepiku chcemy, to kupujemy sobie większość montów. Oczywiście część nadal jest do zdobycia i to jest dalej fajne w oficjalnym Warcrafcie, że jednak trzeba się wykazać i tam pokombinować. No ale sklepik wprowadził w grze z abonamentem, wprowadził no taki dodatkowy bajer. No kto chce, ten korzysta. Ja montów nie kupowałem i kupywać nie mam zamiaru. Jedyne moje mikropłatności, bo tak to można nazwać w oficjalnym Warcrafcie, to abonament. Czy to jest pełna płatność, a mikropłatności to były przenoszenie postaci na inny serwer, zmiana rasy i frakcji. To były jedyne rzeczy, za które zapłaciłem kiedykolwiek w Warcrafcie. Innych rzeczy na razie nie planuję kupywać. Po wyjściu dodatku Legion oczywiście tam wskoczę. Opłacę abonament i pogram. A póki co tutaj spędzam większość czasu. Zadanie zrobione. I zobaczymy, gdzie to trzeba oddać. O, czyli tutaj w bazie. Dobrze, kochani. Także wracając do sklepiku w oficjalnym Warcrafcie. Ja z tego nie korzystam, nie podoba mi się to zbytnio, jest tego zbyt dużo. Czy niszczy grę? Nie niszczy, bo mamy wybór, czy tego kupować, czy nie kupować, ale jakoś tak Warcraft traci wtedy swój ten stary klimat. Za dużo tych wierzchowców. Ludzie już fruwają i jeżdżą na cudawiankach jakichś wymyślonych. Co chwila coś dochodzi nowego. Mi bardziej się podoba ten surowy klimat, gdzie konkretne rasy miały konkretne wierzchowce i to można było z daleka, z daleka poznać, kto na czym jedzie. Także taka moja szybka opinia, może troszeczkę chaotyczna. Idę oddać zadanko. Udało mi się bez większych komplikacji zrobić zadanie na szczęście. Wczesna pora, może jeszcze nie ma tak dużo aliantów. Alianci są w szkole i w przedszkolach, jak to się zawsze złośliwie mówiło, lub odwrotnie, jak się było w aliantach, to się mówiło, że horda jest w przedszkolu lub w szkole, tak? I można sobie robić zadania bezpiecznie.
Zadanie wykonane. I następne. Teraz coś mamy z goryli zbierać. Ale dobrze, kochani, nie będę was zamęczał. Następne, jakieś kolejne zadania pokażę wam w następnym filmie. To oczywiście był poranek z World of Warcraft, kanał Ciemna Strona Giercowania. Ja zapraszam was do oglądania moich kolejnych filmów. Oczywiście do oglądania też wcześniejszych filmów, tutaj linki znajdziecie. Link do serwera i do filmu, który jest zwiastunem serwera PvE Nostalrius, który wystartuje 17 października, też tutaj znajdziecie. Jeżeli wam się podobało, rzućcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, rzućcie łapkę w dół. Komentarze mile widziane, bo jest ich zawsze niewiele, ale z tego względu wiem, że ja rzadko nagrywam, także i widzów jest też coraz mniej pewnie z tego powodu. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, miłego dnia życzę. Hej!